On wyglądał jak każdy inny cichy ranczer, spracowane dłonie, znoszone buty, człowiek, który mówił tylko wtedy, gdy było to konieczne. Ale kiedy Silas Ward zobaczył swoją służącą kulejącą tego ranka w kuchni, odkrycie, którego dokonał, wstrząsnęło całym biurem szeryfa. Dom na ranczu stał w dolinie, jakby wyrósł z samej ziemi, cały z podniszczonego drewna i uczciwej pracy. Silas zbudował go własnymi rękami 15 lat wcześniej, każda belka położona z tą samą staranną uwagą, jaką wkładał we wszystko w swoim życiu. Wierzył w proste rzeczy, ciężką pracę, uczciwą zapłatę i dotrzymywanie słowa. Był jednym z tych, którzy płacili swoim ludziom na czas i nigdy nie pytali, skąd się wzięli. Mercy Whitmore pojawiła się 3 miesiące temu z kapeluszem w dłoniach i desperacją w oczach. Młoda, może 20-letnia, z tym zmęczonym spojrzeniem, które mówiło o kłopotach większych niż jej lata. Ona potrzebowała pracy, on pomocy w domu i to wystarczyło dla obojga. Trzymała się na uboczu, wykonywała swoją pracę dobrze, a Silas to szanował. Z jego doświadczenia wynikało, że ci, którzy mówią mniej, najczęściej mieli coś naprawdę wartego wysłuchania, kiedy w końcu otwierali usta. Ale tego ranka było inaczej. Silas wracał właśnie z doglądania bydła, ciężkie buty dudniły o drewniany ganek, kiedy dostrzegł ją przez okno. Mercy poruszała się po kuchni, jakby każdy krok coś ją kosztował. Jej prawa noga lekko się ciągnęła, a co kilka sekund zatrzymywała się, ściskając krawędź stołu albo oparcie krzesła. Twarz miała napiętą od bólu, który próbowała ukryć. Stał tak chwilę, patrząc przez szybę. To nie był pierwszy raz, kiedy zauważył coś dziwnego w jej ruchach, ale dziś było gorzej. O wiele gorzej. Sposób, w jaki odciążała prawą stronę, ostrożnie schylając się po upuszczoną łyżkę, przypominał mu jego starego konia po upadku, rannego, ale udającego, że nic mu nie jest. Silas otworzył drzwi, zawiasy zaskrzypiały znajomym powitaniem. Mercy natychmiast się wyprostowała, próbując nadać sobie pozór normalności, ale on już widział wystarczająco. Jej twarz pobladła i przez ułamek sekundy dostrzegł w jej oczach coś, co ścisnęło mu serce. Strach. Nie przed nim, ale strach mimo wszystko. Odwróciła się z powrotem do kuchenki, mieszając kawę ruchami zbyt ostrożnymi, zbyt kontrolowanymi. Dzień dobry, panie Ward. Kawa prawie gotowa.
Na odczytywaniu znaków, wzorców pogodowych, zachowań zwierząt, cichego języka ziemi.
I wiedział, kiedy coś było poważnie nie w porządku, a to, co działo się z Mercy Whitmore, pogarszało się. Pytanie brzmiało, czy była zraniona w wypadku, czy ktoś ją krzywdził celowo. A jeśli to drugie, Silas musiał zdecydować, jakim człowiekiem naprawdę jest. Przyjął filiżankę od Mercy, której drżące dłonie ledwie ją utrzymywały. Jego palce musnęły jej dłoń na moment. Skóra była zimna, mimo ciepła kuchni, a on poczuł, jak drgnęła przy tym dotyku. Nie jak ktoś zaskoczony, ale jak ktoś, kto spodziewa się bólu. Wziął łyk kawy, obserwując ją z nad brzegu filiżanki. Ona wciąż trzymała do niego plecy, zajęta niepotrzebnymi czynnościami przy blacie. Przecierała powierzchnie, które były już czyste, przestawiała przedmioty, które wcale nie wymagały przestawiania. Ten rodzaj gorączkowej aktywności pochodził od pragnienia zniknięcia bez faktycznego opuszczania pokoju. Mercy? Powiedział cicho. Zasztywniała. Jej dłoń zastygła na ścierce, którą wycierała to samo miejsce na blacie po raz trzeci. Tak, proszę pana. Jesteś zraniona. To nie było pytanie. I oboje dobrze o tym wiedzieli. Cisza, która po tym nastąpiła, rozciągnęła się między nimi jak wstrzymany oddech. Na zewnątrz, gdzieś w oddali, skowronek polny zaśpiewał wesoło, lekko w porannym powietrzu. W kuchni jedynym dźwiękiem był miękki tik zegara na kominku i szept nierównego oddechu Mercy. Kiedy wreszcie odwróciła się, by na niego spojrzeć, Silas zobaczył coś, co sprawiło, że zaciął szczękę. Jej warga była pęknięta z lewej strony. Rana na tyle świeża, że jeszcze się nie zagoiła. Po kości policzkowej rozlewał się żółknący siniak, w większości ukryty przez kosmyki włosów, które celowo opadały do przodu. Ale to jej oczy powiedziały mu wszystko, co musiał wiedzieć. Miały w sobie matową rezygnację kogoś, kto przestał wierzyć, że może być lepiej. Upadłam, powiedziała. Słowa padały zbyt szybko. Niezdarna jestem. Potknęłam się na schodach wczoraj wieczorem. Silas odstawił filiżankę z ostrożnością, z jaką obchodził się całe życie z delikatnymi rzeczami. Słyszał już wystarczająco wiele kłamstw, by rozpoznać ich dźwięk. To brzmiało pusto, jak echo w pustym spichlerzu.
Silas pomyślał, że może powie mu prawdę. Zamiast tego wyprostowała ramiona, uniosła podbródek z butą, która byłaby godna podziwu, gdyby nie była tak bolesna. Powinnam wrócić do pracy, powiedziała.
Silas patrzył, jak znowu się od niego odwraca, notując, jak porusza się ostrożnie z wyliczonymi krokami człowieka, który wie, ile ruchu sprowadzi ból. Cokolwiek się z nią stało, nie było to po raz pierwszy. Sposób, w jaki ukrywała swoje obrażenia, był wyuczony. Tak zachowuje się ktoś, kto nauczył się przetrwać, milcząc i pozostając w cieniu. Ale kiedy Mercy, utykając, ruszyła w stronę spiżarni, Silas Ward podjął decyzję, która zmieniła wszystko. Miał się dowiedzieć, kto krzywdził jego pracownicę, a gdy już się dowie, ten ktoś pozna, co to znaczy narazić się człowiekowi, który całe życie wierzył, że ochrona tego, co należy do niego, nie jest tylko obowiązkiem, ale świętym zobowiązaniem. Jedynym pytaniem było teraz, czy prawda okaże się gorsza, niż był gotów udźwignąć. Tego popołudnia Silas znalazł się w sytuacji, której nigdy wcześniej nie doświadczył. Obserwował własną posiadłość, jakby w cieniu mógł czaić się obcy. Ustawił się przy stodole, skąd widział ścieżkę prowadzącą z miasteczka do chaty Mercy. Udawał, że pracuje nad zepsutymi uprzężami, podczas gdy jego oczy śledziły każdy ruch na jego ziemi. Słońce zaczynało chylić się ku horyzontowi, gdy dostrzegł nadjeżdżającego jeźdźca. Nawet z daleka Silas rozpoznał zgarbioną sylwetkę i butny chód Vernona Briggsa, zastępcy szeryfa. Mężczyzna jechał tak, jakby każdy skrawek ziemi, którego dotykały kopyta konia, należał do niego. Jego odznaka łapała światło późnego popołudnia przy każdym podskoku w siodle. Silas nigdy nie darzył Briggsa sympatią. Zastępca miał w sobie paskudną złośliwość, głęboką jak wyschnięta studnia i sposób patrzenia na ludzi, jakby coś mu byli winni już samym istnieniem. Był tym typem stróża prawa, który czerpał przyjemność z samej władzy, a nie ze sprawiedliwości, i wszyscy w miasteczku o tym wiedzieli. Ale wiedzieć, a zrobić coś z tym, to były dwie zupełnie różne rzeczy. Briggs zsiadł z konia przy chacie Mercy i przywiązał go do słupka, który Silas sam zainstalował dla gości. Ale to nie wyglądało na żadną oficjalną wizytę. Zastępca rozejrzał się nerwowo, sprawdzając, czy nikt go nie obserwuje.
Mu podejść tam natychmiast i załatwić to tak, jak zrobiłby jego ojciec, gołymi rękami i z zasadami. Ale coś go powstrzymało. Może wiedza, że konfrontacja z zastępcą mogłaby pogorszyć sytuację Mercy, a może świadomość, że najpierw musi dokładnie zrozumieć, z czym ma do czynienia.
Minęło 20 minut. 20 długich minut, podczas których Silas wytarł butami rowek w ziemi, ściskając szczęki tak mocno, że bolały. Gdy wreszcie drzwi chaty się otworzyły, pierwszy wyszedł Briggs, poprawiając pas od rewolweru z miną człowieka, który dostał to, po co przyszedł. Mercy pojawiła się w progu za nim i nawet z daleka Silas dostrzegł, że trzyma się inaczej, ostrożniej, z większym bólem. Briggs wsiadł na konia i odjechał w stronę miasteczka, nie oglądając się za siebie, gwizdając melodię, która unosiła się w wieczornym powietrzu jak obelga. Mercy stała w drzwiach przez dłuższą chwilę, jedną ręką oparta o framugę, jakby potrzebowała jej, by się utrzymać. Potem cofnęła się do środka i zamknęła drzwi. Silas stał w zapadającym zmierzchu, a kawałki strasznej układanki zaczęły klikać w jego umyśle na swoje miejsce. Zastępca zbyt potężny i zbyt pozbawiony sumienia. Młoda kobieta bez dokąd pójść i bez nikogo, kto by ją chronił. I teraz wiedział, dlaczego Mercy kulała. Pytanie brzmiało, co zamierzał z tym zrobić. Następny ranek nadszedł szary i ciężki, z chmurami wiszącymi nisko nad doliną, niczym wełniany koc. Silas spędził noc, wpatrując się w sufit swojej sypialni. Jego umysł kłębił się od możliwości i planów. Gdy nastał świt, decyzja była już podjęta. Znalazł Mercy znów w kuchni, poruszającą się jeszcze ostrożniej niż poprzedniego dnia. Ona nie spojrzała mu w oczy, gdy podawała śniadanie. Zauważył, że zsunęła włosy do przodu, aby zakryć świeże siniaki na szyi. Widok ten sprawił, że w jego piersi osiadło coś zimnego i twardego. Mercy, powiedział. Jego głos był łagodny, ale stanowczy. Muszę cię o coś zapytać i musisz powiedzieć mi prawdę. Zamarła z dzbankiem kawy zatrzymanym w połowie drogi do jego filiżanki. Przez chwilę Silas pomyślał, że może upuścić go całkiem. Gdy w końcu odstawiła go na stół, jej ruchy były szarpane i niepewne. Nie wiem, o co panu chodzi, wyszeptała. Widziałem go wczoraj. Widziałem, jak przyszedł do twojej chaty. I widziałem, jak wyglądałaś, gdy
Kimś takim jak ja?
Słowa wyszły z niej jednym tchem, a potem, jak woda przez przerwaną tamę, opowiedziała mu o tym, jak przyjechała do miasteczka 3 miesiące temu, uciekając przed kłopotami ze wschodu. O tym, jak Briggs zauważył ją pierwszego dnia, osaczając za sklepem ogólnym. Najpierw obietnice, które szybko zmieniły się w groźby. O tym, jak jasno dał jej do zrozumienia, że należy do niego, czy tego chce, czy nie.
Powiedział, że jeśli komuś powiem, zadba o to, żebym zniknęła. Mówił, że w tych górach są kopalnie, gdzie nikt by mnie nigdy nie znalazł. Jej głos stłumił się w szept. Powiedział, że już wcześniej tak robił. Silas poczuł w sobie coś bardzo spokojnego i bardzo zimnego. Wiedział, że Vernon Briggs to drań i tchórz, ale to było coś zupełnie innego. To było czyste zło. Dlaczego nie wyjechałaś z miasteczka? Zapytał. Mercy zaśmiała się, ale bez cienia rozbawienia. Za co? Z jakimi pieniędzmi? Dokąd miałabym pójść? On zadbał, by wszyscy wiedzieli, że jestem pod jego ochroną. Nikt mnie nie zatrudnił, nikt nie pomógł, tylko pan dał mi pracę. Silas powoli podniósł się z krzesła. Jego dłonie spoczęły płasko na stole. Kiedy odezwał się, jego głos miał ciężar, który wypełnił całą kuchnię. On już cię nie skrzywdzi. Panie Ward, nie może pan. On pana zabije albo szeryf pana wsadzi za coś, czego pan nie zrobił. Ci ludzie chronią siebie nawzajem. Ale Silas już ruszał w stronę drzwi. Jego umysł był jasny po raz pierwszy od początku tego koszmaru. Zatrzymał się z dłonią na framudze i spojrzał na nią. Wiesz, Mercy, nigdy nie byłem mocny w gadaniu, ale zawsze byłem dobry w tym, żeby dopilnować, iż to, co słuszne, zostanie zrobione. Wyszedł w szare poranne światło, zostawiając Mercy wpatrującą się w niego z mieszaniną strachu i czegoś, co mogło być nadzieją, błyskającą w jej oczach. Droga do miasteczka zajmie mu godzinę. To dawało mu wystarczająco czasu, by zdecydować dokładnie, jak rozprawi się z Vernonem Briggsem. Jedno było pewne, to skończy się dzisiaj. Miasteczko Cedar Falls leżało w zakurzonej dolinie między dwoma wzgórzami, a jego główna ulica była usiana budynkami, które pamiętały lepsze czasy. Silas szedł środkiem głównej ulicy pewnym krokiem człowieka, który pogodził się z tym, co musi zrobić. Ludzie zwrócili na niego uwagę. Zawsze tak było, gdy Silas Ward pojawiał się w miasteczku, bo przychodził tylko wtedy,
3 metry od niego i czekał. Zajęło Briggsowi chwilę, zanim dostrzegł, że stoi tuż przed nim. A gdy to zrobił, w jego wyrazie twarzy coś się zmieniło. Może to było w sposobie, w jaki Silas trzymał się prosto, a może w oczach. Ale Briggs wyprostował się i jego dłoń powędrowała w stronę kabury. No proszę, a to nie pustelnik ranczer, zawołał Briggs, tak by wszyscy słyszeli. Co cię sprowadza do miasta, Ward? W końcu chcesz się zrobić towarzyski?
Przyszedłem porozmawiać z tobą o Mercy Whitmore.
Słowa spadły na poranne powietrze jak kamienie do spokojnej wody. Twarz Briggsa przeszła przez kilka wyrazów, zaskoczenie, kalkulację, a w końcu powolny, brzydki uśmiech. Nie wiem, o kim mówisz, burknął, ale jego oczy stwardniały i spłaszczyły się jak zimna stal. Myślę, że dobrze wiesz. Silas zrobił krok naprzód. Myślę, że znasz ją aż za dobrze. Tłum gęstniał, przyciągnięty napięciem iskrzącym między dwoma mężczyznami. Silas czuł ich spojrzenia na sobie, słyszał szeptane rozmowy i dobrze. Chciał mieć świadków. Masz coś do powiedzenia, Ward? To powiedz to prosto z mostu, warknął Briggs. Jego dłoń spoczywała teraz otwarcie na rękojeści rewolweru. Silas rozejrzał się po zgromadzonych twarzach. Sklepikarze, rolnicy, kobiety z dziećmi wyglądającymi zza spódnic matek. To byli ludzie, którzy od lat znosili brutalność Briggsa, zbyt przestraszeni lub bezsilni, by cokolwiek zrobić. Mówię, że krzywdzisz kobietę, która pracuje u mnie, oznajmił Silas i jego głos niósł się czysto w porannym powietrzu. Mówię, że jesteś tchórzem, który używa odznaki, by żerować na ludziach, którzy nie mogą się bronić. Zapadła cisza. Nawet konie zdawały się czuć napięcie, przestępując nerwowo przy palikach. Twarz Briggsa poczerwieniała, potem zsiniała. To poważne oskarżenie, Ward. Masz jakieś dowody na te kłamstwa? Silas sięgnął do kieszeni kamizelki i wyjął złożoną kartkę papieru. Mam, w istocie. Kartka była pusta, ot tak, wyrwana z biurka przed wyjściem z rancza, ale Briggs tego nie wiedział, a sposób, w jaki jego oczy wbiły się w nią, powiedział Silasowi wszystko, co trzeba było wiedzieć o jego winie. Widzisz, rzecz z sekretami jest taka, powiedział Silas, rozwijając kartkę powoli, że mają zwyczaj wychodzić na światło dzienne w najmniej oczekiwanym momencie.
Silasa uderzył go w brzuch, wciskając obu mężczyzn w ścianę salonu z taką siłą, że zatrzęsły się okna. Szarpali się o broń. Briggs klął i pluł, próbując skierować ją na cel, ale Silas całe życie siłował się z bydłem i dźwigał bale drewna, a jego dłonie były twarde jak żelazo po latach uczciwej pracy. Wykręcił nadgarstek Briggsa, aż zastępca krzyknął i wypuścił broń. Rewolwer potoczył się po drewnianym chodniku i zatrzymał u butów marszala Kane'a, który przybiegł na odgłos wystrzału. Kane był starszy od Briggsa, siwiejący z tym spojrzeniem człowieka, który widział za dużo, by dać się łatwo oszukać.
Dość tego! Krzyknął Kane, jego własna broń była dobyta, ale opuszczona ku ziemi. Obaj odsuńcie się! Silas puścił Briggsa i uniósł dłonie, ciężko dysząc. Zastępca osunął się na ścianę, ściskając nadgarstek i patrząc na niego z czystą nienawiścią. On mnie zaatakował! Warczał Briggs. Próbował mnie zabić! Aresztuj go! Ale marszal Kane patrzył na zgromadzony tłum, czytał ich twarze. To byli ludzie, którzy zbyt długo żyli w strachu przed Vernonem Briggsem. A teraz coś się zmieniło. Ktoś wreszcie się sprzeciwił. To prawda? Spytał Kane zgromadzonych. Ten człowiek bez powodu zaatakował zastępcę Briggsa? Na ulicy zapadła niewygodna cisza. W końcu do przodu wysunęła się starsza kobieta, pani Henderson, prowadząca pensjonat. Marszalu, powiedziała drżącym, ale zdecydowanym głosem. Myślę, że są rzeczy, o których powinieneś wiedzieć na temat swojego zastępcy. Nie słuchaj jej! Splunął Briggs. Ona jest stuknięta, oni wszyscy są! Ale już pojawiały się kolejne głosy. Kowal odezwał się o tym, jak Briggs groził jego córce, kiedy odrzuciła jego zaloty. Kupiec wspomniał o pieniądzach, które zniknęły z kasy po tym, jak Briggs przeszukiwał jego sklep. Historia za historią. Każda malowała obraz człowieka, który używał swojej odznaki jak broni przeciwko tym, których miał chronić. Twarz marszala Kane'a pociemniała z każdą kolejną relacją. Kiedy ludzie wreszcie umilkli, spojrzał na Briggsa z czymś jakby odrazą. Vernon, powiedział cicho, lepiej powiedz mi prawdę o Mercy Whitmore. Nie znam żadn... Nie kłam mi. Głos Kane'a przeciął protest jak ostrze. Już nigdy więcej. Silas zrobił krok naprzód, wciąż trzymając dłonie na widoku. Marszalu, jest młoda kobieta, która pracuje na moim ranczu. Twój zastępca od miesięcy ją
Powiedział w końcu Kane. To kłamstwa! Wrzasnął Briggs, lecz jego głos zadrżał desperacją.
Nie możesz wierzyć tym ludziom bardziej niż zaprzysiężonemu oficerowi. Wtedy Silas wyjął prawdziwy dowód, który zachował na tę chwilę. Podarty kawałek materiału znaleziony przy chacie Mercy. Materiał pasował do koszuli, którą Briggs miał na sobie teraz. Podniósł go, aby wszyscy mogli zobaczyć. Marszal Kane spojrzał na skrawek, potem na koszulę Briggsa, potem z powrotem na Silasa. A gdy odezwał się, jego głos był ciężki od sprawiedliwości zbyt długo odkładanej. Vernon Briggs, jesteś aresztowany. Drzwi celi zatrzasnęły się za Briggsem z hukiem, który zdawał się odbijać echem w całym miasteczku.
Marszal Kane przekręcił klucz z namysłem, a potem zawiesił go na haku za biurkiem, gdzie wszyscy mogli go widzieć. Były zastępca usiadł na wąskiej pryczy, głowę chowając w dłoniach, wreszcie rozumiejąc, że jego czas tyranii dobiegł końca. Będziesz musiał przyprowadzić pannę Whitmore do miasta jutro, powiedział Kane do Silasa, gdy stali przed więzieniem. Będzie musiała złożyć oficjalne zeznania. Silas skinął głową. Będzie tutaj. I Ward, polkuda twarz Kane'a była poważna. Dziękuję. Powinienem był dostrzec, co się dzieje. Powinienem był to zatrzymać wcześniej. Wszyscy powinniśmy byli, odparł Silas. Ale teraz to się skończyło. Droga powrotna na rancho dała Silasowi czas, by zastanowić się, co będzie dalej. Mercy będzie potrzebować czasu, aby się uleczyć. Czasu, aby uwierzyć, że naprawdę jest bezpieczna. Ale po raz pierwszy od miesięcy będzie mogła zasnąć bez strachu. Znalazł ją siedzącą na ganku swojej chaty, wpatrzoną w góry, jakby widziała je po raz pierwszy. Kiedy usłyszała zbliżającego się konia, powoli wstała, a jej twarz wypełniły pytania, których bała się zadać. To skończone, powiedział Silas po prostu, zsiadając z konia. Briggs jest w więzieniu. Nie będzie już więcej ci dokuczał, ani nikomu innemu. Kolana Mercy się ugięły i opadła ciężko na stopnie ganku. Przez chwilę Silas myślał, że może zemdleć. Potem popłynęły łzy. Nie te ciche, rozpaczliwe, które widział wcześniej, lecz takie, które zmywały miesiące nagromadzonego bólu i strachu. Nie mogę w to uwierzyć, wyszeptała. Myślałam... Myślałaś źle, przerwał jej łagodnie Silas. Czasem potrzeba tylko jednej osoby, która odważy się stanąć i
Teraz przypominasz sobie, jak to jest czuć się bezpiecznie. A jeśli chcesz tu zostać, zawsze znajdzie się praca dla kogoś, kto wykonuje ją uczciwie. A jeśli ludzie będą pytać, co się stało, niech pytają, dodał Silas. Prawda ma to do siebie, że rozchodzi się szybciej niż kłamstwa, gdy tylko wyjdzie na jaw. Gdy na ciemniejącym niebie zaczęły pojawiać się gwiazdy, Mercy Whitmore uśmiechnęła się po raz pierwszy od miesięcy. Był to uśmiech mały, niepewny i kruchy, ale prawdziwy. A dla Silasa Warda, który nigdy nie był człowiekiem wielkich gestów ani kwiecistych słów, ten uśmiech był wart każdego ryzyka, jakie podjął. Bo czasem najważniejsze bitwy nie toczą się z bronią czy armią, lecz z prostą odwagą, by stanąć wtedy, kiedy to naprawdę ma znaczenie. A czasem, gdy cichy ranczer wreszcie decyduje się przemówić, jego głos potrafi zachwiać samymi fundamentami sprawiedliwości. Prawda uwolniła ich oboje.
Jeśli podobała Ci się ta opowieść, kliknij film na ekranie, aby obejrzeć kolejną niezapomnianą historię, w której honor i odwaga zderzają się w sposób, jakiego się nie spodziewasz. Nie zapomnij zasubskrybować i rozważ wsparcie w superczacie, abyśmy mogli dalej tworzyć dla Ciebie takie historie. Twoje wsparcie znaczy dla nas wszystko.